To, co jest oczywiście niepokojące, to realna perspektywa przyszłości w rozumieniu takim, że mamy ogromne rosnące koszty, zarówno inflacja, czyli za tym idzie robocizna, energia, rosnące koszty tak zwanego bill of material, czyli tych wszystkich substancji i tego wszystkiego, co jest potrzebne do produkcji, które są importowane, w zestawieniu z systemem, systemem refundacyjnym, który został zaprojektowany w dwa tysiące dwunastym roku w innym celu. On oczywiście doprowadził skutecznie do zmniejszenia dopłaty po stronie płatnika, natomiast równocześnie z roku na rok powoduje coraz większe uzależnienie Polski od importu. W zestawieniu z tymi zagrożeniami, o których postawi-, powiedziałem, e, może tylko i wyłącznie przyspieszyć nasze uzależnienie. Więc to jest pytanie, czy to nie jest czas na to, żeby zrewidować dotychczasową e, strategię, ponieważ warunki się zmieniły i niekoniecznie te efekty, które uzyskujemy, są dobre dla polskiego pacjenta i gospodarki innowacyjności. Jeżeli za-, to zależy trochę od, od tego, jak definiujemy klienta, bo jeżeli moim klientem jest Ministerstwo Zdrowia, no to najczęściej działają te argumenty oparte na faktach, w których pokazujemy nasz wpływ na gospodarkę i na innowacyjność i właśnie budowania bezpieczeństwa. To jest jak gdyby konkretny argument. W zestawieniu w dyskusji z lekarzem mówimy raczej o tym, że krajowi producenci zapewniają wysokiej jakości leki w przystępnej ceny, które są w aptekach i to jest bardzo istotny argument dzisiaj w narracji z lekarzami. Natomiast w narracji z pacjentem to jest oczywiście budowanie całej świadomości zachowań zdrowotnych i ewentualnych problemów, które możemy im rozwiązać za pomocą naszych produktów. Jeżeli chodzi o Ministerstwo Zdrowia, to największy dylemat czy też kompromis to jest taki, ile pieniędzy w przyszłych refundacjach przeznaczyć na przykład na indeksację dotychczasowych leków, czyli generycznych, po to, żeby one stąd nie uciekły, versus ile przeznaczać na innowacje. Kompromis, przed którym będą stali pacjenci, to jest, myślę, że największy <laughs> kompromis to jest taki, że czy jestem gotów na to, żeby zmienić styl życia, żeby zacząć dbać, inwestować w swoją przyszłość, począwszy od zdrowych zachowań, przez diagnostykę, a aż wreszcie compliance, który dzisiaj jest w stanie dramatycznym w Polsce. Po pierwsze, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mamy fenomen powrotu do lekarzy. Wtedy, kiedy się skończyły lockdowny, zwracamy uwagę na to, że poprawił się znacznie dostęp do lekarza i rzeczywiście widzimy to zarówno w leczeniu szpitalnym, jak i w leczeniu otwartym, szczególnie w specjalistykach. Dużo większy ruch do lekarza. Staramy się nadrobić te dwa lata stracone po stronie pacjenta. Oczywiście mówimy też o megatrendach, które nie są fenomenem ostatnich miesięcy, ale na przykład dużo większy trend takiego Pójścia w naturę, w zdrowe żywienie, w dbanie o siebie, używanie tych wszystkich wearables tak zwanych, ale to jest taki ogólny trend, który już trwa wiele lat, natomiast jak gdyby ten fenomen ostatnich lat to jest nadrabianie tej dziury po dwóch latach pandemii. Nigdy cena nie była, ponieważ te, obiektywnie rzecz biorąc, jakby się to nam nie wydawało, leki w Polsce nadal są tanie. Jeżeli porównujemy, że dzisiaj paczka leku jest na poziomie paczki gumy, jeżeli mówimy oczywiście o lekach generycznych, a nie mówimy o jakichś super zaawansowanych terapiach innowacyjnych, które kosztują setki tysięcy dolarów, ale mówimy o takim podstawowym leczeniu, nadal leki są tanie w porównaniu do paczki gumy, do piwa i tak dalej, więc one nie są problemem. <laughs> Raczej problemem jest to, że my jako pacjenci no nie stosujemy się do wskazań lekarzy. No, czyli tak, nie, nie żyjemy zdrowo, za późno przychodzimy się diagnozować, a jak już nawet dostajemy tą diagnozę i dostajemy preskrypcję, to nasza cierpliwość i ten tak zwany compliance jest dosyć krótki. Średnio robiliśmy takie badania ostatnio. Taki compliance w leczeniu nadciśnienia. pięćdziesiąt procent pacjentów odpada po trzech miesiącach terapii, a mniej więcej tylko trzydzieści procent dochodzi do dwunastego miesiąca. To są dane dramatyczne, powinno się przecież to leczyć nadciśnienie do końca życia.